Taking no loss. Train like a dog, ain't no days off.
Injustice two, the Legendary Edition.
Witajcie, z tej strony Scorpion. Przed nami kolejny odcinek z serii Krótkie Spięcie. No i tutaj wybieramy sobie oczywiście bohatera. Jest ich mnóstwo, ponieważ jest to Legendary Edition, czyli posiadam wszystkich. Dobra, kogo by tu wybrać? Nie widzę tego, kogo chciałbym, więc wybierzemy sobie jego.
Sub-Zero.
No i tutaj niech będzie losowanko przez komputer.
Green Lantern.
No i planszę też losowo.
Fighters approaching the Batcave.
I can't let you hurt people, Sub-Zero.
Only bloodshed will save this realm.
That's not how we do things here.
Begin.
Ciekawy tekst, no i zaczynamy walkę. Zobaczymy, jaki ma superpower Sub-Zero. O ile uda mi się w ogóle wykonać. I jakie ma ciosy, to jest Sub-Zero. A rzut? No na razie dostaję w tyłek. No nie, zrobił rzut, to teraz ja. No całkiem był spoko. Okej, ciosa jakiegoś wykonaliśmy i rundę mamy wygraną.
You are this realm's best.
No i w tej spróbujemy ten superpower, ale to dopiero potem, chyba że będzie starcie, wtedy może być problem, bo zabiera to ten czas, a raczej energię z, właśnie z superpowera, z tego paska. Wow, rozbrykał się i wygrał rundę.
Don't mess with the best.
Co za gościu. Dobra, superpower wejdzie. Jest w las. Choć on też robi. Taki średni.
Sub-Zero wins.
No i to by było tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie do następnego odcinka. Cześć!